Dzień dobry, moi drodzy. 3 lata temu nasi sąsiedzi Białorusini przeżywali ciężkie chwile. 9 sierpnia 2020 roku podczas wyborów prezydenckich Aleksander Łukaszenka otrzymał 80,1% głosów, gdy jego największa oponentka Świetlana Tichanowska 10,1%. Jej zwolennicy nie pogodzili się z przegraną, w wyniku czego przez Białoruś przelała się fala protestów, jakich kraj w swojej historii jeszcze nie widział. Obserwowałam uważnie te wydarzenia, gdyż łudząco przypominały to, co niegdyś działo się niemalże w każdej postradzieckiej republice. A do czego doprowadziły? Do Osetii, Abchazji w Gruzji, do Naddniestrza w Mołdawii, do Donbasu i Krymu na Ukrainie, do wojny domowej. Kto długo żyje, zauważa, jak niektóre rzeczy się powtarzają, jak mawiają Rosjanie, toczka w toczku. Właśnie tamte wydarzenia na Białorusi posłużyły przyczyną mojego, że tak powiem, zaangażowania politycznego. Pomyślałam, że jeśli o czymś wiem, muszę się dzielić z innymi, aby uprzedzać, uświadamiać. Wszyscy przecież płyniemy w tej samej łódce. Dziś niespokojnie jest w naszym regionie. 9 sierpnia 2023 roku, w trzecią rocznicę początku niedoszłego białoruskiego Majdanu, na posiedzeniu Sztabu Sił Patriotycznych Białorusi przyjęto apel do narodu polskiego. Przetłumaczyłam to. Posłuchajcie proszę. Bracia Polacy, tak się złożyło, że żyjemy obok siebie. Setki lat historii łączą narody białoruski i polski. W tym czasie było różnie. Było wiele też i obraz, a jednak chcielibyśmy, aby nie dzielili nas duchy zadziornych potentatów czy postaci takich jak Piłsudski, a łączył nas duch Grunwaldu, kiedy stanęliśmy razem przeciwko realnym, a nie wyimaginowanym zagrożeniom. Dobrze pamiętamy, że wiele wielkich postaci polskiej kultury urodziło się na białoruskiej ziemi, ale to nie powód, by patrzeć na nasze ziemię jak na niesławne Kresy Wschodnie. Białorusini to wielki, dumny i niezależny naród słowiański. Mamy własne, chlubne tradycje. Wasi politycy spowici mgłą szowinizmu swoimi działaniami i retoryką podgrzewają zarzewie wojny. Nie pozwólmy spalić naszego wspólnego domu. Dobrze wiecie, że Białorusini są z charakteru spokojnymi, pokojowymi i pracowitymi ludźmi, ale nie będziemy tolerować żadnych panów nad nami. Historia walki mieszkańców zachodniej Białorusi dobitnie tego dowiodła.
Jesteśmy dumni z nazwisk Siergieja Przytyckiego, Wiery Choróży, Cyryla Orlowskiego i Maksima Tanka, tysięcy innych patriotów, którzy nie szczędzili życia, aby zjednoczyć naród białoruski. W październiku tego roku minie 80 lat od pamiętnego dnia, kiedy pierwsza dywizja polska imienia Tadeusza Kościuszki walczyła z nazizmem, naszym wspólnym wrogiem, na białoruskiej ziemi, w okolicach wsi Lenino na Mohylewszczyźnie. Zapisała bohaterskie karty w historii walki z III Rzeszą, której przywódcy planowali dokonać ludobójstwa na naszych ziemiach. Bądźmy wierni pamięci tych bojowników, których połączyło wspólne wielkie zwycięstwo. Mamy nadzieję, że wy, bracia Polacy, będziecie mieli na tyle rozsądku, by powstrzymać się od zbrojnej konfrontacji. Chcemy wierzyć, że nie dacie się zwieść agresywnej propagandzie. Przecież każdy człowiek, niezależnie od narodowości, chce żyć w pokoju i dobrobycie, w pokoju i przyjaźni z sąsiadami. W przypadku jakiegokolwiek zamachu na naszą świętą ojczyznę, wiedzcie, że jesteśmy zdecydowani bronić naszego domu, naszych rodzin. Historia zna wiele przykładów tego, jak Białorusini odpierali inwazję Zachodu. Nie śpieszcie się, aby doświadczyć tego. Jesteśmy przekonani, że zdrowy rozsądek pomoże nam przezwyciężyć obecny trudny okres w naszych stosunkach. I nie jest to odległy czas, kiedy Białorusini i Polacy znów będą odwiedzać się w pokoju, szanując zwyczaje naszych narodów.